Witam Państwa serdecznie, nazywam się Piotr Walczyszyn, jestem ewangelistą w firmie Adobe zajmującym się technologiami Flash, Flex i Adobe Air. To jest nasz drugi wideokurs związany z tworzeniem aplikacji mobilnych z zastosowaniem technologii Flex Mobile. W drugim kroku, czy w drugim wideokursie zaczniemy od stworzenia szkieletu naszej aplikacji, naszego dashboardu do gry Riders of the Web oraz skonfigurujemy połączenie naszej aplikacji z technologią PHP, która będzie dostarczała nam danych zbieranych w bazie danych MySQL. Dobrze, zacznijmy w takim razie od stworzenia nowego projektu. Znowu Flex Mobile Project. Nazwiemy go tym razem Riders of the Web Dashboard. Przejdziemy do drugiego ekranu, w którym możemy wyłączyć na razie obsługę urządzenia znowu BlackBerry. Wybierzemy tym razem trzecią opcję, czyli widok aplikacji, który zawiera zakładki oraz górną belkę. I teraz mamy możliwość tutaj zdefiniowania zakładek, które będziemy chcieli wykorzystać w naszej aplikacji. Więc pierwsza zakładka będzie zawierała wyniki najlepszych graczy naszej gry, czyli tutaj będziemy mogli nazwać ją scores, czyli wyniki. Dodajemy. Druga zakładka będzie to zakładka, która będzie pokazywała zagregowane dane użycia naszej aplikacji, czy miesięczne użycie naszej aplikacji, naszej gry, czyli usage. I trzecia zakładka to będzie mapa, która pokazuje nam naszych graczy na mapie jako takie pionki z wykorzystaniem Google Maps. Dodaliśmy, mamy zdefiniowane trzy zakładki. Mamy możliwość jeszcze na przykład tutaj wybrania funkcji full screen, bo chcielibyśmy, żeby nasza aplikacja wykorzystywała maksymalnie całą powierzchnię ekranu urządzenia, więc zaznaczamy full screen. Reszta właściwości na tym ekranie nas już w tej chwili nie interesuje. Przechodzimy do kolejnego kroku, gdzie definiujemy połączenie z serwerem aplikacji, który będzie dostarczał nam danych. W naszym przypadku będzie to serwer PHP. Tutaj Flash Builder już pamięta moje wcześniejsze ustawienia, które są tak naprawdę prawidłowe. Pierwsze ustawienie webroot, czyli ścieżka do katalogu, w którym mamy skonfigurowany nasz serwer www, czy serwer HTTP z PHP. Druga wartość to root URL, czyli adres URL, który będziemy wykorzystywali do zapytań zwracających nam dane. I w tym przypadku ja mam tutaj środowisko deweloperskie, które ma adres Riders of the Web localhost. Reszta właściwości pozostaje domyślne, one będą prawidłowe w naszym przypadku. Naciskamy przycisk Finish.
Flash Builder wygenerował nam szkielet projektu i dodatkowo trzy widoki, które zdefiniowaliśmy jako nasze zakładki. Teraz jeżeli byśmy uruchomili tę aplikację, Ctrl F11, znowu sobie zrobimy tutaj emulację urządzenia Google Nexus S, debug i możemy zobaczyć, jak ta nasza aplikacja, widzimy, że na dole ma zakładki, no niestety tutaj w rozdzielczości nie mieści mi się, może zrobimy rotate, czyli obrócimy do pozycji horyzontalnej widok naszego urządzenia. Wtedy widzimy, mamy trzy zakładki plus górną belkę. Ale zanim tak naprawdę pójdziemy o krok dalej, chciałem Państwu pokazać, jak wygląda tak naprawdę końcowy przykład tej naszej aplikacji. Będzie to stworzenie takiego dashboardu, które pokazuje nam wyniki graczy gry Riders of the Web. Uruchommy tę aplikację. Jak widzimy, pierwszy ekran to prosta lista, która zawiera listę najlepszych graczy posortowanych w najlepszych wynikach. Tutaj u góry mamy możliwość pisania nazwy gracza, na przykład Zuzia w tym przypadku, koleżanka z pracy, która uwielbia grę Riders of the Web. Prawda? Mamy możliwość zobaczyć jej wyniki. Możemy również przejść do ekranu Usage, gdzie mamy wykres kołowy z danymi agregowanymi po każdym miesiącu. Jak klikniemy, to widzimy tak naprawdę wartość procentową. I ostatni ekran z mapą, która zawiera pineski odzwierciedlające naszych graczy, którzy grali w naszą grę i wysłali dane swoje geolokacyjne do zdalnej usługi. Mapa ta tak naprawdę osadzona jest wewnątrz kontrolki HTML-owej, która wskazuje na odpowiednią stronę stworzoną w technologii PHP. Więc przykład jest bardzo prosty, jak widać. Dobrze, to pokażę Państwu w takim razie tą samą aplikację działającą na urządzeniu iPad. Uruchomimy aplikację, proszę bardzo, mamy już załadowaną listę naszych graczy. Tak samo zakładka Usage działa, gdzie mamy wykres kołowy, ładnie skalujący się do rozdzielczości tego ekranu oraz kontrolkę naszą HTML-ową wyświetlającą pineski z graczami na mapie Google Maps, gdzie też mamy możliwość tutaj obsługi wielodotykowego ekranu i na przykład skalowania sobie tej mapy. I ostatnie urządzenie, które chcę Państwu pokazać, to w tym przypadku Google Nexus S, telefon.
który również ma zainstalowaną tą grę. Proszę bardzo, uruchamiamy. Proszę zobaczyć, że gra ładnie dostosowała się do wielkości tego urządzenia. Działa dokładnie tak samo. Mamy możliwość nawigacji i scrollowania po naszej liście, obejrzenia danych statystycznych przedstawionych w postaci wykresu kołowego oraz mapy w postaci kontrolki HTML-owej wyświetlającej naszych graczy w obrębie, oczywiście w tym przypadku Polski. Jak widzicie Państwo, jest to bardzo prosta aplikacja, ale działająca pod różnymi systemami operacyjnymi, działająca tak samo, dostosowująca się również do różnych wielkości ekranów i co najważniejsze, również działająca bardzo wydajnie. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.